Szmaragdowe źródło wiedzy. Witam serdecznie, Iwona Rudnik. Klucz 314. Księga Wiedzy. Klucze Henocha. J.J. Hurtak. Jak dokonać aktywacji naszych 8 czakr? Wreszcie pokazano mi pierwszą czakrę Abudis, miejscu u podstawy kręgosłupa, które w planie człowieka jest miejscem pierwotnej wymiany energii. Abudis jest instrukcją Puta i bogów zakodowaną w krysztale Abudis. Przedstawia teksty zawarte w krysztale kwarcu, które ilustrują efekt pizoelektryczny. Pokazano mi wówczas, że Abu Simbel reprezentuje drugą czakrę. To tutaj sala filarów i rejon górujących kolosów oraz Re-Harakhi wyobrażają płodność ziemi skąpanej w złotym świetle słońca. Niebosiężne kolosy dowodzą tego, że jesteśmy potomkami Boga poprzez Panów Światła. Później przypomniałem sobie, że Teby ukazały mi się jako miejsce trzeciej czakry, pępek łączący z cyklami Ziemi, bo zawierają one wszystkie podziemne grobowce i grobowe przejścia w grobowcach królewskich i dostojników oraz w Dolinie Królów. Wtedy pokazano mi, dlaczego Karnak jest miejscem czwartej czakry lub czakry serca, bo pokazuje, jak bicie serca odwzorowane w piątym gnieździe Wielkiej Piramidy ujawnia złote proporcje użyte do budowy głównych świątyń świata. Pokazano mi wówczas święte miejsce piątej czakry, sieć rezonansu głosu, którym jest Abydos, miejsce poświęcone Ozyrysowi i z następującymi słowami. Ty wielka w Abydos, ty gwiazdo poranna niebios, dla której Horus Stuat dał swe ciało. Szósta czakra, siatka intelektualna, stosownie do tego jest ustanowiona w Memfis, mieście Puta. Memfis winno być widziane jako biały mur zbudowany dla ochrony delty głowy. Tak więc piramida w Gizie stanowi przykład komórki rejestrującej, znanej człowiekowi jako siódma czakra, gdyż tam panowie światła zakodowali konieczne informacje umożliwiające ludzkiej ewolucji znalezienie swojego ostatecznego połączenia.
Przeto On stanowi ósmą czakrę. On jest to miejsce, gdzie dusza jest karmiona smakiem nieskończonego źródła światła. Twórcza moc konieczna dla przeszczepienia stworzenia z jednego poziomu do drugiego. Akademia On stanowi duchowo-naukową syntezę przygotowującą astronomię świata do zaakceptowania energii zwieńczenia, którą ostatecznie stanie się Wielka Piramida w Gizie i jej odpowiednie ośrodki. On, miasto słońca, przy ujściu świętej Delty, jest kluczem dla boskiego systemu Dekadelta. On stanowi także ósmą czakrę, wyższy mechanizm kodowania, poprzez który wiedza jest wszczepiana w doświadczenie człowieka. A dokładnie Nil od rejonu On do rejonu Abudis. Funkcjonuje jako kręgosłup łączący siatki 8 obszarów piramid świątyń z 8 czakrami działającymi w ludzkim ciele. A zatem początek i koniec jest właściwie zakodowany w piramidalnych strukturach na Ziemi. Te wszystkie 8 piramidalnych wiązań, obszarów przedstawia przepływ fizycznej jonizacji, przez który człowiek musi przejść, zanim zostanie wskrzeszony do przejścia poza początek i koniec, w pełny obraz żywego światła. Model piramidowy jest planem dla żyjącej podwójnej helisy, która otwiera się na połączenie ludzkiej ewolucji z progami skarbów niebios. Umiłowani, świadkowie człowieka, który musi najpierw odnaleźć wewnątrz siebie samego skarbiec życia, zanim może się wznieść poza cykle powtórzeń wielu duchowych śmierci i odrodzeń. Zrozumieć umysł J-Hej-Wod-Hej, tego, który polecił, aby historia człowieka została odzwierciedlona w kamieniu prawdy, tak, abyś i ty na skrzydłach poranka wstąpił do skarbnicy światła i został dobrym oraz wiernym sługą tego, który jest poza początkiem.